Jeśli chodzi o brak wpływu na nasze życie, wydaje mi się, że jeżeli się przyjrzymy jakiemuś wydarzeniu, na przykład pan jest na tej debacie, tak? Weźmy taki prosty przykład. Co spowodowało i na ile pan sam spowodował, że pan jest na tej debacie? Pan się musiał urodzić dokładnie w tym miejscu i w tym czasie, co trzeba. Pan musiał mieć takie zainteresowania, jak trzeba. Pan musiał nie musieć w tym momencie pracować. Pan musiał się dowiedzieć o tej debacie. Pana musiało to interesować. Pan musiał zdążyć na tramwaj, pociąg, autobus, cokolwiek i tak dalej, i tak dalej. Która z tych rzeczy była pana decyzją?
No tak naprawdę to chyba wszystkie w tym wypadku.
Wszystkie. Czy gdzie się pan urodził?
Przepraszam, poza tym, gdzie się urodziłem, tak? No to cała reszta decyzji, które podejmuję w życiu, to czy chciałem tu przyjechać, a nie to czy mogłem tu przyjechać, no to jest jakby moja personalna decyzja, a nie wybór jakiegoś, nie wiem, przeznaczenia mojego, że ja akurat w tym dniu miałem tutaj być.
Mhm. To ja nie mówię o żadnym przeznaczeniu. Ja mówię o tym, że wydaje mi się, że pojęcie to, że sami decydujemy o czymkolwiek w życiu, kiedy się przyjrzeć genezie, okolicznościom naszych decyzji, nie pozostaje na to żadnego miejsca. Pana interesuje ten temat, tak? Interesuje pana temat karmy, duchowości.
No jak najbardziej.
Czy pan wybrał to zainteresowanie?
Zaryzykuję stwierdzeniem, że tak i zrobiłem to bardzo świadomie.
Na jakiej podstawie?
Na podstawie zwiększenia wiedzy na pewne tematy, nie wiem, poznawania nowych rzeczy.
Czy pan lubi poznawać nowe rzeczy, zwiększać wiedzę?
To jest chyba naturalna cecha każdego człowieka.
Czy pan wybrał tę preferencję, że pan lubi się uczyć?
Bardzo prawdopodobne, że tak, bo kiedyś nie lubiłem.
Jeżeli to jest naturalna cecha każdego człowieka, tak, mamy pewne naturalne preferencje, zmierzam do tego, że za każdym razem, gdyby się przyjrzeć każdej konkretnej sytuacji, da się znaleźć sieć, da się znaleźć drzewo przyczyn i skutków, zakładając, że coś takiego jak przyczyna i skutek w ogóle istnieje. No może i może być, może tak być, tylko że jest pewien problem właśnie, jeżeli tak interpretować karmę. Bo jeżeli ja mówię o sieci przyczyn i skutków, które są wyczerpujące, które nie pozostawiają żadnego miejsca na żadną autonomię. To znaczy, możemy się zastanowić, jakie okoliczności, coś się musiało wydarzyć w pańskim życiu, co spowodowało, że kiedyś pan nie lubiał się uczyć, a po momencie pan zaczął. To coś mogło się nie wydarzyć i tak dalej. I teraz, jeżeli przyjmiemy, że ta sieć przyczyn i skutków działa, to ja nie widzę, w którym momencie jest jakiekolwiek miejsce na naszą własną autonomię, na nasze własne osobiste działanie i bardzo dobrze, że tego miejsca nie ma. Żyje się o wiele lżej, jeżeli tego miejsca się nie widzi, tylko się daje ponieść tym przyczynom i skutkom, które nas prowadzą do tego miejsca, gdzie jesteśmy i dalej w przyszłość. Na pytanie takie, jakie ja rozumiem, jak to wygląda, no to tak to wygląda, tak w dużym skrócie. Nie wiem, czy to jest wystarczająca odpowiedź satysfakcjonująca.
No szczerze mówiąc mało, aczkolwiek no to w takim razie dlaczego pan tutaj jest w tym momencie? No co było tego przyczyną w takim razie?
Dlatego, że wystąpiła cała masa rzeczy. Dobra, mogę odpowiedzieć na to pytanie, jak pan chce.
Bardzo chętnie.
Okej. Dlatego, że zupełnym, zupełnym przypadkiem przed 15 maja 2017 roku wszedłem na Facebooka, zupełnym przypadkiem wyświetliło mi się propozycja wydarzenia, którego organizatorem i prowadzącym był Maciej Mikurda i zupełnym przypadkiem poznałem Maćka na tym wydarzeniu i dlatego tutaj jestem.
Czyli rozumiem, że wierzy pan w przypadek.
Nie wspominając, przypadek to jest takie słowo, które maskuje naszą ignorancję dotyczącą całego splotu przyczyn i skutków. Tak? Przypadek to jest coś takiego, że używamy tego słowa zamiast mówić, wydarzyła się cała masa różnych rzeczy, o których nie ma czasu teraz mówić, które spowodowały, ale co jest ważne, niezależnie ode mnie, ja nie wybrałem, że spotkałem Maćka na swojej drodze, a to jest przyczyna tego, że ja tutaj jestem i to jest przyczyna tego, że my teraz rozmawiamy o tym. Rzeczy, które są niezależne i od Pana, i ode mnie. Czy to jest karma, czy to nie jest karma, to jest osobna historia, ale wydaje mi się, że nie pozostawia to miejsca na to, żeby sobie przypisywać odpowiedzialność za to, co się z nami dzieje.